Skończyliście prawo i zastanawiacie się, co dalej? Możliwe, że rozważaliście którąś z aplikacji prawniczych. Może pójście do kancelarii, ale jest jedna z możliwości, o której nie każdy pamięta. Jest to możliwość pracy jako asystent sędziego. Ale słusznie pewnie zapytacie, dlaczego w ogóle warto zostać asystentem sędziego? Po pierwsze, to najlepsza szkoła prawa w praktyce. Asystent sędziego nie tylko analizuje przepisy orzecznictwa, ale również, co może jest najważniejsze, sporządza projekty orzeczeń, w tym ich uzasadnień. Poznaje sąd zza kulis, ma możliwość pracy z sędziami, w tym również może poznać ich tok rozumowania, a także poprowadzić dyskusję o sprawach, które aktualnie znajdują się na wokandzie. Praca w sądzie to również stabilne zatrudnienie w oparciu o umowę o pracę. I co więcej, doświadczenie możesz zdobywać już tuż po studiach. A co jeżeli stwierdzisz, że jednak chcesz zmienić swoje plany zawodowe? Nic straconego. Asystentura może być dobrym punktem wyjścia dla innych zawodów prawniczych. Doświadczenie, które zdobędziesz jako asystent, przyda się w pracy sędziego, prokuratora, pełnomocnika procesowego czy pracownika administracji. Jeżeli szukasz miejsca, gdzie naprawdę nauczysz się zawodu prawnika, asystentura to strzał w dziesiątkę.